Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Yo, z tej strony Arox i mam nadzieję, że intro, które przed chwilą widzieliście, wprowadziło Was w świąteczny nastrój. Dzisiaj pokażę Wam, jak odbywa się cały event w świecie Tyrii w grze Guild Wars 2, który nosi nazwę Wintersday. I dzisiaj w tym materiale pokażę, skupię się na jednym mini evencie. Będzie to bitwa na śnieżki. Tutaj pokazuję, jak dojść na nią. Jest w Lion's Arch, obok takiej wielkiej szklanej kuli. No i dobrze, jesteśmy już w środku. I mamy do wyboru pierwsze co na wejście trzy bronie. Trzy, że tak powiem, klasy postaci. Każda ma inną broń. Wybieramy sobie broń i ruszamy do walki. O co chodzi w tej bitwie na śnieżki? No otóż o to, że mamy mapkę. Zaraz wam ją pokażę. I na tej mapce mamy dwa teamy. Czerwony i niebieski, które się napierdzielają nawzajem. I jeden team ma swoją bazę i drugi. O, tutaj proszę bardzo. I na środku jest prezencik, który każdy team musi dostarczyć do swojej bazy. Ukraść i dostarczyć. No, wszystko fajnie, pięknie. Tylko gdy przeciwnik nie przeszkadza. A jak już przeciwnik przeszkadza, to już zaczyna się zabawa, <laughs> jest wielki rozpierdziel i naprawdę można się długie godziny w to bawić. Jedną rundkę gra się stosunkowo krótko, bo do 500 punktów za dostarczenie prezentu do punktu naszego, do naszej bazy dostajemy chyba 100 punktów. Szybko leci, szybko. Ładnie, miło, spokojnie, nalajcie, jak w święta. Poza tym na mapie mamy porozmieszczane różne hellpointy, na które najdziemy i samo życie nam się odnawia. I różne takie speedbotsy, że to tak nazwę, co również wejdziemy na nie i dają nam szybkość poruszania się, tam ileś procent. Ten cały duży event, który jest przedstawiony w grze, mamy do dyspozycji jeszcze trzy? Chyba trzy minigry właśnie takie. Takie jak właśnie ta bitwa na śnieżki. O tym będę mówił w kolejnych, znaczy każdą minigrę będę przedstawiał na kolejnych materiałach. Teraz powiem tak ogólnie. Jest nowy jumping puzzle.
Do przejścia. Można sobie poskakać. Mamy nową grę muzyczną, taką coś <laughs> pod styl Guitar Hero. Jeżeli jesteście zainteresowani, obejrzcie sobie mój następny materiał. Gdzieś tam sobie znajdziecie. I albo link będziecie mieli w opisie. I właśnie to jest trzecią to bitwa na śnieżki. I jeszcze jest instancja. Bardziej się nie wgłębiałem w to. Ale też mogę pokazać, jak tam dojść. Także na temat bitwy na śnieżki to chyba wszystko. I zapraszam do oglądania.
Jeżeli wytrwaliście do końca, to bardzo wam dziękuję. Jeżeli jesteście zainteresowani kolejnymi materiałami z właśnie tego eventu, to zapraszam was na następne moje materiały, które będziecie mogli sobie znaleźć na moim kanale. A tymczasem ja się z wami żegnam i dziękuję. Mówił dla was Arox i yo!